Tylko z FNCS-ów, ale mi prezencik zresztą nie przyszedł.
Już jesteśmy. Ale co masz z FNCS-ów? Plecak?
Tego typa. O, tego. O! Jak go ubrałem, to nagle to dzięki, stary.
Spoko.
A myślałem, że przez chwilę
To był prezent dla ciebie. I właśnie nagrywam filmik, który podzieliłem na dwie części.
myślałem,
Ja to wrzucę na YouTube'a.
A w ogóle ja myślałem, że ty mi kupisz, przez chwilę myślałem, no szukam ci tych skinów, jeśli nikogo nie mam, no mówię, poczekam sobie jutro. Ale dzięki, chciałem babkę, ale tego chłopa też chciałem, dzięki.
Spoko. W końcu jesteś moim przyjacielem, a więc widzowie widzicie, jaka była reakcja Willego. No to trzymajcie,
Dobra, robię nowe combo.
no to trzymajcie się, widzowie. Cześć, a jeszcze mi powiedzcie, czy robicie też zadania na tego skina? Czekajcie, na tego. Według mnie on jest fajny, ten skinek, na pewno będę robił. Dwa zadania, czy tam trzy wykonałem. Ale dobra, no to trzymajcie się, widzowie. Willemu się, jak widzicie, się podobało. No to trzymajcie się, cześć!
Bardzo. Dziękuję ci.